Durkacz po niejednogłośnym zwycięstwie. Mecz Polska-Niemcy. No i chyba reakcja publiczności pokazała, że wszyscy chcą takich pojedynków emocjonujących. Nieważne też, jaki jest końcowy werdykt, ale wielki, wielki szacunek i wielkie gratulacje za ten pojedynek. Jakie są twoje odczucia na gorąco?
Nie no, werdykt zawsze jest ważny na końcu, nie? <laughs> Wiadomo, że zwycięski. Ale tak, fajnie widziałem, że to będzie widowiskowa walka. Boksowałem z nim kiedyś na Usti, też ciężką walkę miałem z nim. Fajnie, że się innym podobało, było to słychać przede wszystkim. No to jest też w jakimś stopniu dla nich robione to widowisko dla ludzi, żeby się to podobało. Widziałem, że się ludziom podobało, więc i z wygranej się cieszę razy dwa.
Czy jest coś, co na gorąco byś sobie jeszcze poprawił w tym twoim boksowaniu dzisiaj?
Troszkę lewą nóżkę bym bardziej podłożył, bo czasami łapał mnie tymi hakami. Wiedziałem, że będzie bił, ale jakoś tak, no wyczuł też troszkę mnie, wiedział, że tam że musiałem troszkę nadrobić w tej początku trzeciej, no to tak wyczuł to, no ale to jest ferwor walki, czasami się myśli, on też pewnie czasami ze strachu uderzył ten hak, gdzieś tam weszło i no jest dużo rzeczy, ale ja to będę gadał. Jeszcze kto inni sobie przetłumaczą, co ja mówię i będę się szkolić pod to, ja to dla siebie zostawię.
Ale znowu większy, znowu cięższy rywal to już chyba rzecz normalna dla ciebie w tej wadze.
No tak, zawsze miałem wyższych, zawsze to, teraz trochę też cieńsi są, ale to zawsze rzadko się spotykało, że miałem przeciwnika. No i o niczym, o przepraszam, nawet nie wspomnę, ale o moim wzroście to rzadko się to spotykało, więc to jest tak na chlebu powszednim.
Ale ten dużo cięższy, bo poprzednia gala jak była, no to mówiłeś o tym Czechu, że on sporo był cięższy. Tutaj
No tak, no tam był jeszcze inny limit, mieliśmy trochę wyższy limit, bo nie mógł tej wagi zrobić. No to tam to na pewno jeszcze więcej ważył, nie? Bo to 7,5 boksował z tym Niemcem, to ja się wtedy walczyłem z nim 67 kg w Usti, no a teraz w 7,1 widać, że do 6,3 też nie zrobi, więc no każdy tak też ten problem jest z tą wagą, nie? Czy do 6,3 było 6,7, czy do 6,3 robić, to nie będą robić, to do 7,1 większość poszło.
W Łomży z Czechem 7-3, dzisiaj 7-1 z niemieckim rywalem. Jak ty się w tej kategorii jakby czujesz, jakby trudnej dla ciebie, ile tam trzeba cwaniactwa, sprytu i takich umiejętności, których, no nie wiem, kiedyś właśnie Wojciech Bartnik, twój trener, gdzieś tam prezentował też często.
No tak, no ja przede wszystkim mówię, że boks to nie jest mordobicie, jak większość myśli, to naprawdę trzeba dużo sprytu, dużo spokoju przede wszystkim, tego pomysłu na walkę. To niektórzy myślą, że to się wejdzie i się pobije 4 ciosy, 4 przyjmie. To nie, ten boks na takim poziomie to już naprawdę pełne skupienie, dużo trzeba myśleć. Ten, kto taki nerwowy jest, no to daleko nie zajdzie, mi się wydaje.
z tym Niemcem będzie okazja teraz jeszcze sparować, bo jedziecie do Niemiec i właśnie tam chyba Amerykanie też mają być.
Tak, tak, nawet dwóch Niemców jest w tej wadze, jest, się rywalizują, jest ten, co teraz Kroter, chyba Kroter, tak? I Shaidow, to z Shaidowem też boksowałem wcześniej na Suzuki. Więc fajnie, bo mają właśnie w tej wadze dwóch mocnych zawodników, rywalizują między sobą. Cieszę się, że ja też tam pojadę, jeszcze będą Stany, chyba Irlandia, więc na pewno dużo się z takiego obozu wyciągnie, bo te sparingi wiem, że to mają być chyba też trochę sędziowane, więc jeszcze większa motywacja będzie, żeby wygrać i się dobrze pokazać.
Czesi też nawet mają być, no tych rywali sporo międzynarodowych, to takie wasze mistrzostwa w zamian za mistrzostwa świata?
No nie, to jest takie właśnie po prostu sparingowy, żeby szkolić siebie, a też po tym, Po tym obozie jest turniej w Usti, więc tam też będzie parę ekip, więc to tak mówię właśnie, że ci, co na świat nie pojechali, to większość będzie na tych Czechach, na Usti. Więc i sparingi, i mocny turniej, czego chcieć więcej.
Tam pojawiły się informacje, że IBA już powolutku zaczyna ingerować w sprawie tych igrzysk europejskich, w sprawie kwalifikacji olimpijskich. Jak ty do tego podchodzisz? No bo to jednak też może sporo wam pokrzyżować planów.
No wie pan, to tak dużo osób coś tu gada, tu coś, ja tak szczerze nie myślę nawet o tym, ja tutaj się skupiam na swojej robocie, na tych najbliższych turniejach, gdybym ja tak miał myśleć o tym jeszcze, to ja bym żadnej nocy nie przespał, bym cały czas myślał. Ja się skupiam na robocie, a co tam będzie, to kurczę. No szkoda, że świata nie ma, no ale co zrobię? Ja na to wpływu nie mam, po prostu nie ma się załamywać, trenować dalej jeszcze ciężej i mnie to tak nie interesuje, co tam się dzieje.